Cześć, siemano widzowie, z tej strony SzpaczQu, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj, widzowie, zrobimy sobie odchwaszczanie nowym chwastownikiem, który zakupiłem. Oczywiście za swoje pieniądze, bo sąsiad miał oddać swoją połowę, ale czy odda, to nie wiem. Także co, od razu sobie bez przedłużania. Mogło się trochę zmienić oświetlenie kamerki, no mam inne trochę ustawienia, także żebyście się czasem nie zdziwili. Drzewka trochę podrosły, ale widzowie, byłby oczywiście jeszcze jeden odcinek, tylko jak zawsze, jak to sami wiecie, że nie zawsze wszystko, no po prostu o, złośliwość rzeczy martwych, że tak powiem, bo nie nagrało się, nie wiem czemu, coś się popsuło po prostu. I widzowie, no nagrało się tam chyba z pół odcinka, ale mówię, już tego nie będę wrzucał. Zresztą sobie będę wam się tłumaczył tutaj. Takie życie i nic nie zrobię. Odłożymy ten. A, właśnie. O kurna, jednak był worek odpięty. Zobaczcie, jakie teraz mam ładne podwórko. Przyjechała wywrotka pełna żwiru i tutaj ładnie porozsypywałem i od razu lepiej to wygląda. Dobra, widzę, teraz kolejne pytanie. Czy 60 nie podniesie z tym chwastownikiem, bo jednak to jest spory sprzęt. Jak podniesie, najwyżej pójdę do sąsiada pozytora. I tyle. Czekaj, ta. Dobra. Hops. Kable. Dobra, widzę, teraz wielkopomna chwila. O! No wam powiem. Dobra, że mam full obciążników z przodu, tak to nie jest aż tak źle. O, widzę, zobaczcie, jaki oporowy zestaw. Dobra. Jedziemy. Jedziemy przez pole, jedziemy przez... Dobra, jedziemy gospodarstwem, już tam, co ja będę wam się tutaj... Albo tutaj z tyłu wyjedziemy. Tutaj widzę, tym chwastownikiem <laughs> przyjechałem w odcinku. Poprzednim chyba. Nie wiem zresztą w którym odcinku. Bo widzę, już tyle odcinków mam nagrania na zapas, że naprawdę sam nie wiem już. Mi się wszystko myli. I widzowie, teraz widzowie jest zagwozdka. Bo... O kurno, jakie tu ruchome piaski są. Muszę widzowie zdecydować. Bo widzowie, okazało się, że świnie będę sprzedawał dopiero jak będę miały około tam, wiecie, 20 miesięcy. Także ja myślałam, że będę je przecież szybciej sprzedawał, bo jak sprzedam wcześniej, to są tańsze. Także widzowie, nie wiem, myślałem, żeby postawić ze 3 takie budki dla cieląt i tam widzowie pochować z 6 byków. Bym tam widzowie karmił, wiecie, bym kupił cielaki i one by sobie tam chodziły. Wiecie, tyle co tam one siana robią. O kurna, jaki samochód. Tyle co one tam siana robią, to wiecie, znaczy co potrzebują. Siana, gnoju, tam trochę wody, bo tam bez słomy chyba jest, bodajże. Albo ze słomą, nie wiem zresztą. Gnój tam by się im wywaliło, no spokojnie. Tylko widzowie, nie wiem, bo ta jedna budka kosztuje 1500.
Złotych to nie są takie małe pieniążki, żeby wywalić się w błoto jeszcze cielaki, żeby to się widzę w ogóle zwróciło. Jeszcze widzę, musiał kupować siano. Ale myślałem, czy też wiecie, w następnym sezonie, bo tyle to widzę, to bym kupił z 2-3 bele od sąsiada tam za, nie, za tysiaczka, czy tam za ile on to się sprzeda. Nie, za dużo tysiaczka. Mniej trochę. I widzę, musiał, kurna, czekaj to, nie, to sąsiad? To sąsiad. Gdzie on tu jeździ tym Mercedesem? On tutaj widzę już sobie pszeniczkę ładnie kiełkowała. To moje pole jest? Moje przecież, no tak. Zobacz to. Bez chwastu, bo to było rane, to nie wyrosły. Nie wiem, co to jest, że jak się ora, to chwasty nie wyrastają. Ale to dobrze. Nie będę musiał tutaj się bawić z tym. Dobra, idzie. Myślałem, że coś już widzę tutaj. No pierwsze testy nowego chwastownika. Zobaczymy. W ogóle czy 60 to uciągnie, bo to jednak kawał żelaza jest. Widzowie, to nie jest polski z plasteliny, tylko wiecie, jakiś tam zachodni, czy nie wiem zresztą co to jest za firma. Czekajcie, muszę zobaczyć zresztą. To jest ta. Co? Czekajcie. Ein Bokat, czy jakoś to stylu, nie wiem. Dajcie znać w komentarzach, co to jest za firma, o. I jak mi napiszecie, to ja wam przypnę serduszko za to. Bo naprawdę nie wiem, co to jest za firma. Szczerze, naprawdę wam powiem, nie wiem, co to jest za firma, czy wschodnia, ale polska na pewno nie, bo pisało coś po polsku, to widzę. Obstawiam, że może to być jakaś Holandia, czy coś. Zresztą nie chcę palnąć żadnej głupoty, bo nie wiem dokładnie. Ale no, mam nadzieję, że napiszecie. Dobra. Czekaj tam. Chyba trójkę będziemy. Jeszcze na razie na luz niech jest, na luzie. Czekaj, bo to chyba się rozkłada automatycznie na hydraulikę. Dobra, rozkłada się na hydraulikę. O kurde, jakie to się szerokie zrobiło. Kurde, i też, że miało taki kultywator, to by szła robota. Źle to wygląda przy tej 60, naprawdę. Wam powiem. Kurde, tak też niebezpiecznie. To wszystko na styk jest. Coś się przegnie trochę i opuszczamy. Czekaj, ta trójkę zapnię. No niby idzie, ale... Czekaj, tam muszę na pole wjechać najpierw. Dobra. Tak, będzie dobrze? Będzie dobrze. Jakoś tak. Jako tako, o. Dobra, idzie. Czekajcie, zatrzymamy się, zobaczymy, czy to w ogóle usuwa. Żeby mi to zboża nie zniszczyło. Oho. Już widzę, że... Tak było? Czy się tak się kopie z tym? No i widzowie, jeżeli tak się będę z tym kopał. Nie robię chyba też dużych dziur, nie? Miejmy nadzieję. Nie, kopię się dziury. Czekaj, tę dwójkę zapniem.
Kurna, widzowie, chyba jeszcze większe coś się robi, czy nie? No się kopie cały czas. A może czwórkę zapniemy, zobaczymy. No widzowie, wiem, że... Albo czekaj ta. Zapniemy terenowe i piątkę. Może będzie tylko to szło. Czwórkę. O! Teraz chyba nie robię dziur, nie? Mam nadzieję. Kurna, czekaj ta, bo tu skręciło mi. Jeszcze się tu kamera mi ścina. Dobra. Chyba teraz nie robię takich dziur mocnych. Kurna, tam trawa się spaliła od tego. Jeszcze podatki mi tu przychodzą. No widzowie, chyba lipa jest. Bo ja tak se pole zryję. No dobra, trudno widzowie, no. Jakieś straty. Nie, no nie przesadzajmy, że tak będę pole rył cały czas. Czemu tak się dzieje? Dobra widzowie. Trzeba to zrobić. Odpinamy to. Bo to widzowie nie ma sensu zryć. Jedziemy do sąsiada pozytora. Bo to widzowie masakra jest. No, nie wiem, taką świnię od razu, że wiecie, że on ma od razu dać mi kasę. Tylko tam, jak ja raz od niego pożyczę za to on sobie może raz chwastonik wziąć za darmo, nie? Wiecie. Siewnik do kukurydzy, to wiecie. To mu pożyczę, widzowie, wszystko sobie pożyczamy. Sami wiecie. Może sąsiad będzie sprzedawał te maszyny do trawy, to może kupię jednego, bo widzę, co ja będę miał trochę tych byków, to wiecie. Po prostu widzowie planuję może w przyszłości kiedyś postawić jakąś oborę ze świniami. Ale to kiedy to będzie? <laughs> Pewnie za jakieś 40 odcinków albo i więcej. Zależy jak to wyjdzie. Łe! Łe! Kurna, hamulce słabe. Co on robi? Nie no, co on robi? Co to jest? No! Nie! Zobaczcie, on mi tu wgiął. Co on robi? Co to jest za Batmobil jakiś? Nie no. Hit. Dobra, mniejsza, nie przejmujmy się nim. Jedziemy do sąsiada pozytora. Bo nie ma co kopać tych dziur, bo później wiecie, plony, jak nie, że małe plony będą, to i tak jeszcze se dziury pokopię. No pszenicy w tym roku będzie dużo. I co? W sumie to... Co tam jest? Coś tam biegło, jakaś sarna czy coś? Nie wiem. <laughs> Tak widzowie, jak sobie myślałem. Kurna.
Coś mi tu moc przerwało. Prawdopodobnie Zetor będzie następny odcinek i jeszcze dopiero w następnym odcinku pewnie już Zetor będzie. Znaczy Ursus, tfu, z napędem i turbo, także widzowie, ja jestem naprawdę zadowolony z tego. Ciekawe, na jakiej lawecie przyjedzie, albo on będzie lawetę ciągnął. <laughs> No teraz widzę, naprawdę będzie już kawał ciągnika. Zresztą sobie tak porównuję, bo wiecie, ciągnik zachodni 100 koni to jest w ogóle co innego, a polski 100 koni. No to będzie miało około tej setki, nie wiem ile będzie miało dokładnie. Ale najwyżej się pojedzie na jakąś chemownię czy coś, też zobaczymy. Bo widzowie, ja muszę robić odcinki, bo jest listopad i teraz za bardzo nie mam co dla was nagrywać. Także żebyście mieli też co oglądać w listopadzie, a nie, że nagle ja nagram, że nagle jest maj, bo to by nie było sensu. Jeszcze widzę, zima będzie trzeba podśnieżać na podwórku, że coś tam. Będę wam nagrywał jakieś akcje. O, może wywieziemy z kilka przyczepów. Nie, co tu jedzie tutaj? Skąd to jedzie? Czy to jakaś wycinka drzew była? Jezu. Co to za maszyna była w ogóle? Kurna. No. Wywaliłem takie betony, bo tu były te betony, wywaliłem je w grom, bo i tak były popękane, to tutaj postawimy. To wiatę to może też kiedyś zburzę, bo ona... Powiem tak, tutaj mogłoby tutaj coś lepszego ustać. Dobra, idziemy do sąsiada. Ciekawe, czy będzie, mam nadzieję, że będzie. Że fetor jest. Stoi. Idziemy do domu zapukać. Może jest, może w domu, może nie. Psa nie widać tak samo. No niedobrze. Halo, sąsiad! Kurna. Kurna, pies tu w łazience mu chodzi, co to jest? Wychodź stąd, Andrzej! Andrzej! Psst. Kurna, widzę jakiś nienormalny ten pies. Dobra, mniejsza chyba, tu sąsiada nie ma. Idziemy stąd. O, tam ktoś biega. Czekaj, to zamknę mu drzwi, żeby nie było. Dobra. O kurna, czekajcie. Halo, sąsiad!
Co tam?
Mogę się Zetora pożyczyć, to tam na, nie wiem, na 15 minut?
A bierz, nie ma problemu.
A ty gdzie jedziesz?
A nie mogę ci powiedzieć.
Kurna, jakie opony masz z tym.
Nie wiesz, lepiej śpisz.
Jaka krowa. Ten Mercedes. Jakie ty masz tu opony z 20?
A no widzisz. Gdzie? To nie są dwudziestki, to są te. To są szesnastki.
16 takie duże? A pewnie felka duża, to dlatego tak się...
Felga szesnastka.
A opona?
A nie wiem.
Pewnie jeszcze większa.
Dupie to mam.
Pewnie 19 nawet. Dobra. Boguś.pl. No, nieźle widzowie. Zobaczcie. Ciekawe, on w ogóle tego Mercedesa ma. Ja się ostatnio tak zastanawiałem. To nie wiem w sumie. Czekaj, ta. Ło! Panie Boże, wyłącz siłę. Proszę.
O, zobaczcie, automatyka. O, kamera się ścięła, widzowie. Dobra. No widzowie, wiecie, no, luksus dlatego. Spalić, jak to się tu odpalało, tutaj jakoś. O! Odszczała. Bierzemy tu rampę, weźmiemy już jakby. Jak jest zapięty, nie będę już tu nic cudował. O kurna, czekaj, to bo zagatuję mu go tu. Łe, nie tak szybko! Kurna, bo ja nie wiem, ile ten koń ma ten zetor. Kurna, co tu jakieś basy? Widzowie. Nic nie wie chyba, bo nie chcę mieć wypadku. A to sąsiad tutaj stoi? Co on tu stoi? Może patrzy, jak ja jadę. Czy on się zakopał? Nie wiem. Łe! Widzowie, co tu? Jakiś dołek był. Ja tę kamerę z drona wam włączę. Bo kierunek.
Yeah.
Kurna.
Polscy raperzy, srebrzycy.
Co jest, widzowie, sąsiad się tu wozi.
Pokaż papiery, bo coś marnie to wygląda. Dawaj na spektrometr, u mnie kwasy.
Co on tam ma? Ktoś tu bez Biedronki wziął pod pachę i jedzie.
No to bez Biedronki.
Co on się tu gada? Widzowie, gada sobie tu pod nosem ktoś. A to na Siri się z nim połączyłem. To na Siri w Mercedesie, co to za czołg jest? To słyszał chyba. Dobra, mniejsza. No słyszał, bo skoro odpowiedział. Kurna, widzowie, nie wiem, nie jestem przekonany do tego odwrotnego bieżnika. Nie wiem, czy to lepiej, czy gorzej. Sami powiedzcie. Nigdy nie miałem, to nie wiem zresztą. No widzowie, powiem tak. Klima jest to już... Łe! Chciałem tamte świnie jak się wydarły. Klima jest, zobaczcie. Luksus tu jest normalnie, wam powiem. Ciepło w zimę. Zimno w lato.
Tata.
Kurna, co to jest?
Tylko się pytam.
Widzowie, to jakieś awantury domowe tam są. No nieźle.
Siema.
Co mi?
Siema!
Ty, bo mi się ruchać chce strasznie.
Co tam się dzieje?
Da radę
Co tam się dzieje, widzowie?
Nie, dzisiaj musisz wyruchać swoją matkę, kurwę jebaną.
A twojego starego śmiecia jebanego?
Nie no, widzowie.
Twoja matka to kurwa, ty jesteś zwykłym
A twoja to dziwka, ej, a dawasz na
Co tam się dzieje? Nie!
pedofilu jebany, ty dupę ruchany!
Chuj ci na łeb, niedźwiedzico jebana, szmato komarzyco pierdolona.
Pedofilu!
Ty kurwa nietoperzyco jebana.
Nie, widzowie! Czego oni tam się dro? Co to za patola tu jest? Jak oni się dro?
Chuj ci na pantofla, szmato jebana.
Nie, ja na policję zaraz dzwonię na nich.
Pedofilu jebany,
Goniłaś cipę burakiem, ty szmato jebana.
Co tam się dzieje?
Mieszkałaś z starym na tarce od sera do wanny, kurwa jebana.
Nie, widzowie. Ja wam wyciszam wam kamerkę, będziecie tego słyszeć, bo to widzę, mogę takie redukcje echa zrobić.
Pancernikom dawałaś.
Bo to jest widzę nienormalne aż.
Może tam się dro coś? No nie będę takich słów mówił. Mówię, on mi ten głos Ronaldo normalnie. Czekaj ta. Teraz trzeba bieg zrzucić jakiś. Takim biegiem może? O, nie kopie się. O, teraz to jo. Teraz to idzie. No nie dziury sobie kopać. Może już bym to 60 zrobił w tym czasie. Nie wiem, czy bym zrobił, czy nie. No ale wiecie. Zawsze lepiej sobie trochę pomóc, niż później, wiecie, mieć... Co z tego, że ja bym nie miał chwastów? Jak te chwasty, szczerze, lepiej mieć pole z chwastami, niż mieć poryte. Według mnie. No tak szczerze. Podatki tu mi przychodzą. Nie wiem, o co chodzi zresztą. Zresztą widzę, Zetor to jest... Nie wiem, jak to już wychodziło, bo ten już jest nowszy, to tamten to był jeszcze Czechosłowacja, coś w tym stylu. A ten to już nie wiem, czy typowo Słowacja, czy Czechy, czy coś, nie wiem, naprawdę. Czekaj, która jest minuta odcinka? Minuta jest 17. Łe! No dobra. Czekaj, ja wam tu odpalę kamerę z drona. Ja będę lepiej widział i wy. Czy jakieś światło w tym? Co? Jakie mocne. Takie zapalimy, aby ledy. Albo takie, albo ledy same. Z przodu niech są. Bo tu ja będę lepiej widział, jak odchwaszczam, żeby to w miarę równo wyszło. No te pole też sporawe. <laughs> Co by wam tu widzowie powiedzieć jeszcze? Także tak jak mówiłem, planuję z tymi budkami coś wykminić. Pewnie. Bo to według mnie po prostu myślałem, że świnie będą bardziej opłacalne. Może to był chleb już do świń, to wiecie, to od razu mówię, to walniemy sobie świnie. Teraz ja widzę, ja też bym zaczął... Kurna! To porowce jakieś tu jeżdżą. No to na sklepie! Widzowie, chyba. Kurna. O, tam tu siedzi jakimś dojcem. Kurna, czekaj, ja to puszczę. Dobra, nie będziemy gorsi, włączamy koguta. Teraz też opórówka u nas. Gdzie on pojechał? Kurna, widzowie, co to za sprzęt był? Jakiś Deutz. No, może jakieś takie będziemy mieli, no nie wiadomo. <laughs> Może widzowie mam walną timelapse, ale już mi się nie opłaca na tyle pola robić. No przecież, pomyślcie. Na kukurydzy pewnie może walnę timelapse, jak będę robił chwasty.
I widzowie, wyczytałem w internecie, że kupiłem dlatego chwastownik, bo wyczytałem w internecie, że oprysk niszczy chyba jakoś tam było 15% plonów, a chwastownik nie niszczy nic, a chwasty usuwa, także to jest spoko. Tylko wiecie, widzowie, też trzeba zawsze zdążyć, bo opryskiwaczem można wjechać nawet jak jest większe. Nie, no kto tu znowu? On tu stoi! Co on robi? Co on robi? Co wie? Taki gangster jest chyba. Ile on tam leci? Nie no. Oporowiec jak nic. Zakładali tego gówna, tych światełek. Co oni myślą, że co? To są właśnie te oporowcy całe. Ja to jestem normalny chłopak, jakiś oporowiec. Jak będę chciał kiedyś, to może i sobie zrobię oporowego ciągnika. Jakiś milion światełek, stroboskopów zakładam i będę jeździł. No ale widzowie, wiecie, kogut to już jest plus 100 koni, nie? A stroboskopy plus 20. Także dlatego nie ma tyle pewnie zakładane tych. A zresztą, widzowie, był taki tu jeden we wsi. No zakładał se światełek, wszystkiego do kombajnu, ale jak pełno, to i tak nie widział. Bo to wiecie, syn rolnika pozakładał wszystkiego i tak się z niego śmiał. Mówi, że no zakładał tego gówna, a i tak nie widział nawet, że kombajn pełny i musiał czekać do niego dzwonić. A on w telefonie siedział i tak, także wiecie. No od razu lepiej ta pszeniczka wygląda. Także zbiory będą na pewno obfite. Zresztą w tym roku pszenicę będę miał pewnie, ło! Może widzę, będzie trzeba jakiś silos postawić nawet, bo nie wiem, czy to wejdzie mi do stodoły. Na klepisko. Kurna, co tu jedzie znowu? Jakiś fast track, co wy, co to? Gdzie oni takie rzeczy? Tam jakiś Deutz, znowu tu jakiś fast track. Co tam się dzieje? Pewnie zapytacie, czemu ja tak robię na pół tego chwastownika, żeby z powrotem jeszcze przyjechać. Bo i tak by nie weszło na raz, nie będę tak, wiecie, katował tego. Bo na spokojnie mamy czas, wiecie, troszkę dłuższy odcinek wyjdzie. Zobaczcie, ładny to jest Zetor 107, nie powiem, że nie, bo to jest Proxima 8441. Także też ma moc. Chyba. No nie wiem zresztą. Musielibyśmy się sąsiada spytać, czy w ogóle ma moc. Nie no, ma moc, skoro ciągnie, to ma moc. I co w następnym odcinku będziemy robić? W sumie to widzę dokładnie nie wiem wam, co będziemy robić. Ale pewnie no chyba raczej nic w polu, pewnie jakaś akcja poboczna, coś się wymyśli. Raczej żadnej kradzieży nie będziemy robić. Chyba. <laughs> Nie no, nie będę takim, wiecie. Może przywieziemy sobie jakieś... Może pojedziemy po wapno. O! Bo w przyszłym sezonie planuję... Albo nie, to może w kiedy indziej. Na wiosnę się pojedzie. Bo teraz widzowie... No niby tańsze teraz jest, szczerze. Co to tak tu puka?
Gdzie to? A zresztą w dupie z nim. Tu jedzie on. Co to jest za palina, że to tak słychać? Tłucze tam. Ktoś jakby młotkiem tłukł. Nie no. Co to za ciągniki są? A to jest chyba ten Ursus C45 chyba. Czy coś. Tu widzę, aż taka hala. Ale tu jakiś skup. Nie wiem zresztą, co ja będę tu wam głupoty gadał. Robimy to i kończymy ten odcinek. A właśnie, trzeba jakąś miniaturę strzelić. Byście mieli. A nie będzie bez miniaturki film, to wiecie, to film stracony już, nie? Kurde, widzę, nie mogę się czekać tego Zetora. Pewnie jak przyjedzie, to w kiedy on przyjedzie? Pewnie aż w zimę. Znaczy, no tak będzie już pod zimę żadnej akcji chyba nie będzie. Chyba że może jakąś zimową orkę by się gdzieś zrobiło, ale nawet nie ma gdzie. No nie będę znowu brał jakiegoś pola w dzierżawę, no przecież. A może widzę się kupi siano od sąsiada? Chyba widzę, muszę podjąć tę decyzję i chyba raczej kupię te budki. Ze 3, a może nawet i 4, zobaczymy. Może na razie kupię 3, najwyżej później będę trzeba się dokupić jeszcze z kilka. Jak to się będzie opłacało. Bo wiecie, tak jak się uchowa byka, no to tam może będzie nawet i te 6000, czy nawet więcej, nie wiem jak to tam wychodzi. Zależy też jaki wyjdzie. Pokupuje się jakieś tam może, jakieś tam jest, a może z jednego mleczego albo ze dwa. Zobaczymy. Zobaczymy, bo tu będzie trzeba pojeździć po gospodarstwie i popatrzeć, czy ktoś ma cielaki w ogóle. BMK się pojeździ, poszuka. Albo może coś innego. No w sumie widzę, nie wiem. Też planuję tam na moim wjeździe tam po jakąś kostkę położyć. Bo tam były jakieś te bloczki, tam wiecie. A tam zawsze w zimę, jak jest, tam jest takie błoto, że tam nie idzie przyjechać. Także może coś położę, ale to widzę, tam muszę trochę z 3000 zapłacić za to. Także zastanowię się, a może i położę, jeszcze zobaczymy. Na pewno w następnym odcinku nie będzie tej kostki, bo wiecie, to jest takie hop siup. Może za kilka odcinków. Zobaczę. Widzę, na wszystko jest pomysł, ale kasy tyle nie ma, nie? Podnosimy. O, podniosło go też. Składamy to. Ue! Widzowie! Co tu się dzieje? Tam jakieś nowoczesne, teraz tu jakieś stare harchutle jeżdżą. Co to ma być? Co on tu go katuje? Nie, dobra. Bierzemy go, widzowie. Zjeździe nam? No nie, co on robi? Czekajcie, walniemy go turem. Łe. Łe! Co jest, widzowie? <laughs> Nie, tego nie widzieliście. Coś się stało, jakieś dziwne rzeczy się stały. Nie, widzę, to wam się tylko w kamerce wydawało.
Co tam nie robi? Co jakiś jest ten traktor? Na YouTube też kiedyś taki był. Nie, dobra, ja na takie patrzę, bo to jest jakieś nierealne. Bo tu jest wszystko, wiecie, 100% coś tam się walnęło z tyłu, już myślałem. No. Nieźle, nieźle. No teraz będę musiał zasiać ten słonecznik, zasadzić, zasiać, nie wiem. Jeden diabeł zresztą. Nie no, słonecznik to się sieje. Kartofle się sadzi i kukurydzę też się sieje. Myślałam, że te świnie będą bardziej opłacalne, no ale co zrobię wam, nie? No to. Nic wam nie poradzę. Może to zagrodę postawię dla nich, jeszcze nie wiem, zobaczymy, nie? Ale jak kupię te budki, to nie zagrodę też, bo wszystko naraz to wiecie, to nie jest takie... Zobaczę, dzisiaj zadzwonię do nich, to może zanim następny odcinek nagram, to może już będą przywiezione, nie? Dobra, skręcamy. Kierunek. Trochę za późno, ale dobra. Nic nie jechało chyba. Ty widzę, nie wiem, coś tu się auto lucerne nie dokończył, jakaś reklama powstała, nie wiem o co chodziło. Tu rzepak sąsiada, tam pszenica moja. Tu ładnie pole uprawione, czeka sobie, aby na słonecznik. Znaczy wiecie, ja też tych świń od razu nie odrzucam tak, ale no... Jeżeli te świnie są takie tanie, to nie wiem, czy będę w nie inwestował. Bo jednak mogę, tak obliczyłem, że za 15 świń bym dostał chyba 9 tysięcy, tak? Czekajcie. Ja tu muszę odpalić sobie kalkulator. Czekajcie. 15 świń razy 800 zł, bo jak bym sprzedał tak na oko. 12 tysięcy, no to widzowie. To jak ja bym sprzedał to kukurydzę, słoneczniki, kartofle, wszystko, wszystko, to ja bym miał z 5 razy tyle pewnie. Kurna, ja też tak nie pomyślałem. Chciałem sąsiadowi Zetora odstawić, a nie odpiąłem chwastownika. No tutaj go gdzieś otepniemy. Pod wiato. Nie, dobra. Jeszcze co ja tu będę go... Łe! BMK walnął. Kurna, teraz tu taki bajer się z tyłu trochę zrobił, ale no dobra. No trudno. Życie. Życie. Dobra. Jeszcze trochę, dobra, hop, stóp. Stój, stój, stój. Odpinamy. Kurde, to BMK też trzeba odpiąć od tych przyczepki, to... Bo jeszcze przyjedzie policja, to będzie dopiero problem. Na pewno od razu będę winny. Znaczy, no, nie od razu, no ale nie przez... Dobra, tutaj sąsiadowi gdzieś Zetora odstawiłem na podwórku. Stał tam, ale będzie stał tutaj. No co, się pogniewa sąsiad, że co? Koguta włączam. Wychodzę. Zobacz, to... O, jest sąsiad. Siema! Sąsiad nie odzywa się, jakiś głuchoniemy znowu. Chyba coś widzę, mu aparat słuchowy nie działa. Halo!
Kurwa.
O.
Jak tam robota?
Dobrze, dobrze, sprawdził się.
Jo, już go żeś pobrudził, a ja go tak myłem.
Dobra, no nie przesadzaj, no. Se chwastownik wejdziesz tam kilka razy ode mnie, to jest... Dobra, ja idę, jo.
Teraz to już.
Idź, pierdolaj stąd.
Ty masz taki rozrzutnik? Nie, taki rozrzutnik masz, ja nawet nie widziałem, no.
Co? No hopie, nówka sztuka funkiel nieśmigana. Pyk, pyk, haj, haj.
Dobra, ja idę.
No nara, pierdalaj.
A te cielaki jak tutaj ci te rosną?
Zdechły.
No widzę, dobra, idziemy. Bo sąsiad jakiś niemiły. Dobra. No i co widzowie, tym akcentem będziemy sobie kończyć ten odcinek. Jeżeli odcinek się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, no i co? I to było tyle. Na razie, cześć!